Ja to ty, oddaję się w całości i zrobię dla ciebie, ile tylko będę mógł. Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, bym nigdy nie czuł się sam. Każdego dnia nadaję swemu życiu nowy sens, z tobą mogę iść po niego sens. Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, bym nigdy nie czuł się sam. Każdego dnia nadaję swemu życiu nowy sens, z tobą mogę iść po jego sens. Bo jesteś częścią siebie, jak ty jesteś częścią mnie. Chcę tobie poświęcić me życie, tylko z tobą dzieli się. Ja jestem tylko twój i tylko do ciebie należę. Już na zawsze będę kochał cię. Twoje gorące ciało mnie rozpala, że ja płonę. Ja uwielbiam cię, ty nasze ciała są złożone. Uwielbiam cię cały twoich powiek zapomnę, bo wiem, że siła w moich ramionach tą przyszłą żonę. Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, bym nigdy nie czuł się sam. Każdego dnia nadaję swemu życiu nowy sens, z tobą mogę iść po jego sens. Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że
Słyszałem, że łódko też działa. I ziemniaki, i mizeria.
Reklama.
W wielkim teście produktów Aldi dała kopa konkurencji kawa Wilk za dziewięć pięćdziesiąt. Z natury jest wielkiej łagodności, ale nie daj się zwieść. Kryje w sobie wielką siłę i kiedy trzeba, potrafi dać mocnego kopa. Choć na co dzień głównie leży w filiżance i pachnie. Mmm, jak ona pachnie. A ty po co wracasz do Aldi? Wybierz swój ulubiony produkt na zawsze aldi kropka p l. Raz Aldi, zawsze Aldi.
Przed szóstą w Hefcie nad Jeziorem Solińskim załoga kajakowa kładzie się spać po całonocnej walce z komarami. O, jeszcze jeden. Panowie, wiosłujemy, wiosłujemy! Dzień się budzi. Wstawaj, szkoda lata w R M F F M. Bieszczady i resztę Polski budzi poranna załoga R M F F M. Jak nie wstaniecie, to usłyszycie śpiew skowrona. Już jutro po szóstej.
Orzeźwiający poranek zapewnia Ustronianka. Produkujemy wodę mineralną już od czterdziestu lat.
Poranną dawkę energii zapewnia sponsor programu Columbus Energy.